Prawdopodobnie wiecie, co to jest gangbang.
Życie na ulicy.
Yo, skurwysyn. Witajcie w moim wesołym burdelu. Dzisiaj jestem karłem.
Śmieszne.
Ktoś patrzył na mnie z perspektywy Shaquille'a O'Neala. Eminem. Eminem. Mam dzisiaj pewne zagadnienia. Postaram się tu wpierdolić jak najwięcej montażu, jak się da. Free nipple. Mata mnie wkurwił, bardzo.
Znowu.
Zawiedziony jego osobą. Mata.
Jak cudownie to brzmi.
Ludzie pod kontraktem SBM się zbierają w jednym miejscu, robią bangery, nie? Kini zrobił zajebistą robotę, Jała, Łajcior. I pojawia się Mata w czwartej gęstości, nawet ósmej. Mata przez cały projekt wygląda tak. Wszystko by było fajnie. No wkurwił mnie, ja lubię bardzo Matę. Inni się mogli wykazać. Co on zrobił? Spizgał się i przez 7 dni był kurwa martwy. Obecnie jestem podpalony. Free Nypel. Skrzata. Nypel też fajnie porobił.
Harmanım, baba nerede çarşaf?
Pewien wniosek.
No, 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 zostaję sam.
Za pieniądze można robić tatuaże. Pojebana w ogóle inicjatywa. W tym roku inwestujemy w... Mam wypierdolone, kupię sobie wszystko. Czegoś nie możesz osiągnąć, bo jesteś za bardzo poniżej. Mogę sobie jakoś optycznie powiększyć czoło?
Jak jebam gigolocha z tej perspektywy wygląda jak kutas.
O, świetnie, kamerka padła. Teraz macie wersję podcastową.
No zapisuj się, kurwo!
Cały łeb. Jest nowy rok. Zmienili imię dla typa z Walter na, to chyba po niemiecku jest Gunta. A Gunta brzmi jak Gunter, a Gunter to jest gienio spore na przygody.
Z austriackiego skurwysyna przyszliśmy do
pingwina z kreskówki. 2137 w gotyckim stylu. Zważyłem się spontanicznie. Dobiłem do 97,7 kg. Udało mi się już zrzucić 8 kg. Kupię sobie pewnie jakieś rzeczy związane z nagrywaniem. Może w końcu kamerkę internetową kupię. Po 4 miesiącach kurwa czekania i odkładania. Szybkie myśli, które muszę poruszyć na filmie. Mam podpunkt. Mata śmierdzi klocem. Coś takiego, co robiłem na poprzednim kanale, to było You Made My Day. Brałem 10 filmów. Pierdolone prawa autorskie. To raczej nie wróci.
Do widzenia.
Content był fajny, mi się podobał. Wam nie, ale was chuj. Ktoś mi podrzucił pomysł, że kiedyś u mnie była taka seria filmy familijne. W najbliższych dniach będę się zbierał do martwicy mózgu.
Albo znowu obejrzę Velocipastora.
Ogólnie jak widzicie zapuszczam kłaki, ponieważ zatęskniłem za długimi włosami. Łysa fryzura jest fantastyczna. No jest przejebane, pewnie niedługo mój dom odleci.
I
od pół roku planuję jakoś efektowny sposób spalić. Nie tak jak Mata. Chciałem być wrestlerem, bo jestem jebnięty, ja praktycznie bólu kurwa nie odczuwam. Odpornym na ciosy klocem. Zostać wrestlerem, ale miałem 16 lat. Mam takie złote ksywki jak młody prącie. Karnisz 12. <laughs> Bom, na który nałożony jest pomysł. Muszę się oddelegować.
Nie.
Ile razy mam powtarzać, że nie mam żadnego namiotu, tylko po prostu mam troszkę większą petardę.